RODO budziło wiele wątpliwości w momencie, kiedy niejako przebojem wdzierało się do naszego życia. Trzy lata po wejściu w życie tego przepisu powinniśmy już wiedzieć o nim wszystko lub prawie wszystko. Ciągle jednak wielu osobom interpretacja tych przepisów stwarza duże problemy, a ilość absurdów spowodowanych niewiedzą i nadinterpretacją wcale nie maleje. Dzisiaj zajmiemy się jednym z takich absurdów. Przy okazji rozgrywania Euro dwa tysiące dwudziestego dowiadujemy się, że od RODO nie jest wolny także sport. Przy okazji meczów reprezentacji pojawiły się wątpliwości, czy nazwiska piłkarzy powinny być podawane opinii publicznej. Oczywiście rozwiązanie tego problemu jest dość proste. Tak powinny być podane. Pytanie raczej brzmi, dlaczego możemy takie dane podawać? I odpowiedź również jest bardzo prosta, ponieważ nazwiska piłkarzy wiążą się ściśle z wypełnieniem obowiązków zawodowych. Z tego samego powodu wolno przetwarzać nie tylko nazwiska, ale i wizerunek piłkarzy. Dla przykładu również figury woskowe reprezentujące wizerunek piłkarzy nie naruszają praw i wolności. W tym przypadku mamy do czynienia z interpretacją autora, która i tak nigdy nie jest idealnym odwzorowaniem rzeczywistości. Samo nieupublicznienie nazwisk czy wizerunku znacznie uniemożliwiłoby funkcjonowanie zawodowe czy marketingowe, a do tego w znacznym stopniu utrudniłoby przetwarzanie do celów historycznych, archiwalnych, statystycznych czy naukowych. Wyobraźmy sobie chociażby sytuację, gdzie nazwisko króla strzelców turnieju poznajemy dopiero po jego śmierci. Zupełnie innym tematem jest sprawa kontraktów piłkarzy, które mogą zawierać pewne wyłączenia wizerunkowe. Mianowicie piłkarz nie będzie mógł jeździć określonym samochodem lub prezentować się w określonych butach, ale to określone jest ściśle w umowie zawartej przez piłkarza. Sami sportowcy, niezależnie od dyscypliny, bardziej lub mniej są zainteresowani przetwarzaniem ich danych, najczęściej w postaci wizerunku. Często im więcej się o nich mówi, tym lepiej marketingowo czy zawodowo. Mamy zaprezentowaną grafikę, na której widzimy, jak anonimizacja jest nieskuteczna. Dlatego, że bardzo często numery zawodników, z którymi zawodnicy grają, są jednoznacznie przypisane do piłkarza. Na przykład numer dziewięć, zwłaszcza podczas rozgrywania turnieju, w konkretnej reprezentacji jest daną osobową konkretnego piłkarza, tak samo jak jego nazwisko, pseudonim czy inicjały, na przykład R L. Aby anonimizacja była skuteczna, musielibyśmy pominąć imię, nazwisko, wizerunek oraz numer na koszulce. Czy zatem sport będzie zwolniony z przepisów o ochronie danych osobowych? Niestety nie. Nie i przekonał się choćby o tym Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, a wiedza ta kosztowała go pięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych nałożył na Dolnośląski Związek Piłki Nożnej administracyjną karę pieniężną za niezapewnienie bezpieczeństwa i poufności przetwarzanych danych osobowych osób, którym przyznano licencje sędziowskie w roku dwa tysiące piętnastym.
D Z P N w sposób nieuprawniony ujawnił na swojej stronie internetowej numery PESEL oraz adresy zamieszkania sędziów. Sprawa dotyczyła pięciuset osiemdziesięciu pięciu osób. PUODO stwierdził, że doszło do naruszenia zasady minimalizacji danych oraz ich integralności i poufności, choć to nie jedyne zarzuty, jakie wystąpiły. Pozytywne lub niepozytywne jest także to, że inne kraje w sporcie też mają swoje na sumieniu. Aplikacja hiszpańskiej LaLiga w sposób nie całkiem przejrzysty wykorzystywała telefony kibiców do namierzania miejsc, w których emitowane były mecze. Aplikacja raz na minutę korzystała z mikrofonu telefonów użytkowników w celu wykrywania pubów transmitujących mecze piłkarskie bez uiszczenia opłaty. Ta przyjemność kosztowała dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro.